No to witamy się <laughs> na kanale Dylematy na raty, z tej strony Asia.
I Maciek.
Dzisiaj tak nietypowo.
Bardzo nietypowo, zupełnie inaczej. Jest to kanał budowlany, ale no nie samą budową człowiek żyje.
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak.
Nie samą budową, trzeba też umieć oderwać się, porzucić to hobby, które jest na pierwszym miejscu. To też jest fajne, ale czasami trzeba łapać też inne doznania, inne emocje, inne przyjemności.
Tak.
A taką przyjemnością dla nas jest bycie na wodzie.
Dylematy na raty. Dylematy na raty. Dylematy na raty. Dylematy na raty.
Supy pokochaliśmy rok temu.
Tak, od początku ubiegłego sezonu oszaleliśmy. Wtedy no, byliśmy nad wodą dziesiątki razy. W tym roku lato słabe.
Lipiec nie sprzyjał supowaniu.
Praktycznie już się kończą wakacje.
Mhm.
Po weekendzie dzieci idą do szkoły, a my chyba jesteśmy czwarty czy piąty raz na deskach. No mamy nadzieję, że tak jak w tamtym roku jeszcze wrzesień troszeczkę
Będzie sprzyjał.
będzie sprzyjał. W tamtym roku praktycznie żeśmy do końca września pływaliśmy.
Pogodowo.
Żeśmy pływaliśmy.
Tak. Ważne, żeby było tylko słoneczko, żeby nie było dużego wiatru. W razie czego mamy pianki, więc też można skorzystać.
Wiatr jest wskazany też, bo też się fajnie pływa, jak jest taka lekka fala i pływa się z prądem. To też jest inny rodzaj zabawy. No ale taki chill out jak teraz widzicie, to jest taki właśnie taką wieczorową porą. Chcemy propagować też taki rodzaj aktywności, bo no są różne formy, ale wiadomo, że taki bezpośredni kontakt z przyrodą, z wodą, z zielenią wokół,
Mhm.
to wszystko jest, sprzyja też.
Nabieraniu energii przede wszystkim, odpoczynkowi, takiemu chilloutowi rzeczywiście, uspokojeniu też emocji, bo przy budowie bywają emocje i nabieraniu tej energii, tej siły po to, żeby dalej dylematyzować. No to idziemy supować.
No właśnie, bo mało o tym mówimy, ale pewno każdy z Was o tym wie, że budowa to jest jednak trochę stresujące hobby. A gdzieś tam ten układ nerwowy musi odpoczywać i właśnie może odpoczywać też na takim, jak widzicie za nami w tej chwili, taką zieleń piękną, wspaniałą, cudowną i wodę. I to pluskanie, i to lekkie kołysanie, to wszystko powoduje, że człowiek naprawdę się relaksuje.
Tak, a nie jest to takie bezczynne leżenie, gdzie myśli mogą dalej znowu płynąć w stronę budowy, tylko tutaj trzeba jednak się skupić troszeczkę, to tymi wiosłami pomachać, pilnować tego poziomu, więc te myśli są skupione tu i teraz i głowa może odpocząć.
Także jak tylko możemy, łapiemy taką chwilę. Dzisiaj byłem na budowie, trochę popracowałem, trochę pojeździłem taczką, ale no cóż, no można o godzinie 18 nawet wyskoczyć, na te dwie godzinki jeszcze popływać. To wcale nie muszą być wielkie wyprawy, jeziora są najczęściej w pobliżu kilkunastu kilometrów, no może kilkudziesięciu od miejsca zamieszkania, no chyba że mieszkacie w jakimś bardzo dużym mieście, to trochę gorzej. Pewno dobrze też pływać jest nad morzem, na falach też już testowaliśmy taką <laughs> formę, nawet w oceanie.
To prawda.
Ale warto naprawdę nawet wyskoczyć na chwilę i się wkręcić w tą aktywność, bo ona naprawdę
Daje fan. Uspokaja.
<laughs> Długa cisza.
Tak.
Uzależnia. Tego słowa mi brakowało.
A, znalazłeś.
Nie wiedziałem, co mam powiedzieć, ale uzależnia. Przynajmniej nas uzależnia.
Tak. A tak naprawdę od kilku lat mamy taką piękną pogodę, że te wieczory, nawet w sierpniu, pamiętam za dzieciaka, to te wieczory sierpniowe już były chłodne. A tu od kilku lat mamy taki stan, że te wieczory sierpniowe są bardzo, bardzo przyjemne, ciepłe, takie hiszpańskie, bym powiedziała.
Bardzo pogodne i nawet ustaje wiatr, bo dzisiaj w ciągu dnia trochę wiało, a teraz wieczorem jest całkowicie spokojnie.
Tak. Spokojnie, bardzo ciepło, bardzo przyjemnie. Takie hiszpańskie wieczory nam tutaj funduje pogoda i warto z tego korzystać, nawet po pracy, bo to lato jest tak naprawdę bardzo krótkie.
Także sprawiliśmy sobie taki sprzęcik, teraz już powoli jest po sezonie, więc można szukać też różnego rodzaju okazji. Myślę, że warto zainwestować w taki sprzęt, który da się zmieścić do plecaka. Widzieliście to na migawkach. Można go wrzucić do plecaka i sobie pojechać gdzieś, rozpakować, rozpompować, co jest częścią też samej przyjemności.
Tak, <laughs> można kolekcjonować różne jeziora, różne, a nawet zdarzyło nam się być na spływie supowym rzeką, też fantastyczna sprawa, więc tych aktywności supowych może być sporo.
Jak widzicie, w pierwszej kolejności bezpieczeństwo, także mamy na sobie kapoki. To nie znaczy, że nie potrafimy pływać. Absolutnie. Potrafimy pływać i czujemy się dobrze w wodzie, natomiast no, jesteśmy odpowiedzialni. To znaczy widzimy bardzo wiele osób, szczególnie młodych, które nie używa tego typu rzeczy. Polskie prawo wyraźnie mówi, że na jednostce pływającej, a taka deska też jest jednostką pływającą, powinno być tyle kapoków, ilu pasażerów. Rzecz jest taka, że to nie chodzi o jakieś tam przesadzanie, ale wiadomo, że coś się może wydarzyć i głównie ze względu na to, żeby ta druga osoba, bo my akurat pływamy we dwójkę, to, co też jest bezpieczne i fajne, bo zawsze ktoś tam może komuś pomóc, ale żeby ta druga osoba nie miała jakiegoś nadmiernego kłopotu, to
Nie miała kłopotu.
Z wyłowieniem <laughs> kogoś, kto się...
Dobrze byłoby mieć jakąś kamizelkę, która jest w miarę wypornościowa i potrafi takiego człowieka przez jakiś czas przynajmniej utrzymać na wodzie.
No ale też pamiętajmy o tym, że woda to mimo wszystko jest żywioł, nawet ta jeziorna, która stoi niby, a my jednak na supach praktycznie nie dotykamy wody, więc jesteśmy cały czas nagrzani, słońce w nas świeci, skóra się nagrzewa i taki nagły upadek do zimnej wody, no, różnie organizm może zareagować, tak?
No wyobraźmy sobie taką sytuację skrajną nawet, że na przykład ktoś z nas, nie wiem, doznaje lekkiego, chwilowego omdlenia, no ale chwilowe omdlenie to jest wpadnięcie do głębokiej wody zimnej i cóż, ta druga osoba wtedy no, ma kłopot, nie?
Także bądźmy odpowiedzialni nad wodą.
A tak zalecamy, polecamy i jest to prawnie uregulowane, generalnie policja powinna takie rzeczy też egzekwować. Powinny być kamizelki takie, jakkolwiek je zwał, ratunkowe, wypornościowe czy jakiekolwiek inne. No nie zawsze to jest przyjemne, bo czasami jest za gorąco, trzeba to też zdjąć, ale na moment, ale na desce powinna taka kamizelka być.
Także całym sercem polecamy i też jakby rekomendujemy taki odpoczynek, takie oderwanie od codzienności, od różnych spraw. Korzystajcie, cieszcie się tym i bądźcie bezpieczni.
Kto wie, może też wam to kiedyś chodziło po głowie, może jak bywaliście nad wodą, to patrzyliście na ludzi i mówiliście, o, popływałbym, spróbowałbym, spróbowała.
W sumie to jest o tyle fajne, że
A teraz chcę wam zachęcić, żebyście naprawdę podjęli przynajmniej próbę taką, sobie można też wypożyczyć taki sprzęt i dać sobie chwilę takiej frajdy.
tak,
To nie jest trudne. To jest trochę jak z jazdą na rowerze, tam pierwsze chwile są inne, a potem już się organizm całkowicie nawet nie zastanawia i się pływa dość fajnie, czy bardzo fajnie.
błędnik się po prostu musi nauczyć, no. Tak, ja zawsze się śmiejemy, że mamy kawałek plaży ze sobą na środku jeziora, bo odpływamy troszeczkę od tych tłumów, bo jednak nad jeziorami przeważnie jest dużo chętnych, wiadomo, więc odpływamy trochę dalej, mamy kawałek swojej plaży ze sobą, można poopalać się, poleżeć, pobujać się na falach, a dodatkowo aktywnie popływać. Cóż chcieć więcej?
Zdarza się, że nasze dzieci, które też mają deski, z nami wyruszają, wtedy jest nas czwórka, to już jest taka, no można nawet małą imprezkę zrobić na wodzie. Oczywiście nie zaśmiecając w żaden sposób przyrody. Jest to czas na pewno dobrze spędzony dla układu odpornościowego, dla całego organizmu. Możecie poczytać, sprawdzić, jak bardzo wszechstronnie rozwojowa jest praca takiego wioślarza stojącego, a jeszcze wcześniej trzeba trochę pompek zrobić, więc myślę, że to wszystko się przyczynia do tego, żebyśmy byli zdrowsi i młodsi, i piękniejsi.
<laughs> Tak, my właśnie robimy to po to, żebyśmy byli piękniejsi. <laughs> <laughs> Także jak chcecie być piękniejsi, również zapraszamy na supy.
Zobaczcie. Zobaczcie, co tam się dzieje. Zobaczcie, jak wygląda taki brzeg. Jak to wygląda o tej porze.
Przeurokliwy.
Ładnie doświetlone słońcem. Za chwilę to słońce będzie zachodzić, będzie tu jeszcze czerwień na niebie. Wiem o tym, bo widziałem w tamtym roku, widzieliśmy, przychodzili ludzie w wakacje, w środek wakacji, wtedy kiedy spadają perseidy na deski, bezchmurne niebo i kładli się na tych deskach, tu jest kompletnie ciemno i obserwowali spadające gwiazdy. Także też można tego typu rzeczy sobie, takie szaleństwa zafundować. Są bardzo ciekawe.
To prawda. A powiem szczerze, zachód słońca na takiej desce na środku jeziora jest niewiarygodnie wzruszający.
Mam nadzieję, że Was zachęciliśmy, a może nawet zaraziliśmy. No i cóż, to w tym odcinku na tyle. Mam też nadzieję, że nam wybaczycie, że to nie jest materiał typowo budowlany. I zapraszamy Was do kolejnych naszych przygód, bo na budowie dzieje się bardzo dużo.
A przed nami jeszcze też sporo różnych etapów. I będziemy starali się pokazać, jak to robimy, co wszystko krok po kroku, malutkimi
Step by step.
kroczkami, naprawdę malutkimi.
Tak.
Na początku, kiedy startowała ta budowa, to tak sobie podchodziliśmy do tematu, że o, jak najszybciej, jak najszybciej, byleby to tak poskładać. I na początku mieliśmy nawet tak ekipy dograne, że no generalnie na początku wakacji mieliśmy mieć już stan deweloperski, ale stwierdziliśmy później, że to jest trochę bez sensu, taka gonitwa, że jednak warto dopilnować, zastanowić się chwilę, bo w tamtej wersji to byliśmy skazani na gotowe rozwiązania. Tak jak ktoś tam robi, nie zawsze nam się to podoba, tak? Jak ktoś robi tak, cyk, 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 jest efekt taki, że rzeczywiście jest szybko, ale potem się zastanawiamy, a trochę za szybko to poszło, mogliśmy może coś zrobić inaczej, może się trochę zastanowić. I teraz jest taka właśnie taka forma, taki czas, w którym się zastanawiamy. Oczywiście nie przewlekamy tego nadmiernie, bo robimy tyle, ile możemy, a na budowę też jeździmy, mamy swoje prace i jeździmy wtedy, kiedy mamy chwilę.
No i dzięki takiemu też rozwiązaniu możemy też przemyśleć materiały, z których robimy te poszczególne etapy, bo nieraz warto zamienić coś, co jest w standardzie, na coś być może ciut ciekawszego, lepszego. To w końcu będzie nasz dom.
Plusem jeszcze takiego oderwania się niekoniecznie na deski, ale po prostu pójście na spacer, czy do lasu, czy nawet poleżenie na plaży, jest też taki lekki dystans do problemów, które się na budowie dzieją. I to, że może na przykład pewne rzeczy, bo czasami na przykład jest taki moment, w którym jesteśmy troszeczkę tak przyciśnięci, że na przykład, nie wiem, trzeba coś tam może nawet poprawić albo zmienić w stosunku do pierwotnego planu, albo nawet do jakiegoś już wykonania. Już miewaliśmy takie chwile, że trzeba było coś
Zrobić krok w tył i coś poprawiać.
trochę się cofnąć i coś poprawić. I dobre są takie momenty, kiedy człowiek nie jest ciągle każdy wolny moment na budowie, tylko po prostu ma taką chwilę namysłu i dystansu, wtedy przychodzą dobre pomysły do głowy.
Tak, i nie ma tego zmęczenia mentalnego. Bo jednak każda rzecz w nadmiarze męczy.
Ahoj!
Cześć, cześć!
Dylematy na raty. Dylematy na raty.